Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase na 200 dolarów. Wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić 5,5 dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania 200 dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, m.in. Koskę czy Digla Printstream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam was w nowym odcineczku z Hellcase'a. Lecimy z bitwą za 1000 dolarów z dwoma youtuberami, także 3000 dolarów bitwa i pierwsza skrzyneczka daje nam Digla Printstream, a wy pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem i wpisujcie sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% do wpłaty oraz 70 centów na sam start. Póki co prowadzimy, więc jest bardzo fajnie. No i już nie prowadzimy tutaj. Oj, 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 Kroxy za 210 dolarów dostał. No jest lipnie, chociaż tutaj się trochę odbijamy. No do Kroxiego mamy 120 dolarów straty, tak naprawdę z Simkiem idziemy równo. Oj, jeszcze bardziej nam ucieka Kroxy, no nie zapowiada się to dobrze póki co. No ale wiadomo, tutaj jest 20 skrzyneczek, 1000 dolarów bitwa, no jest tutaj jeszcze jakiś potencjał, tak? Chociaż no my jesteśmy na ostatniej pozycji obecnie, no jakaś koska by musiała tutaj wpaść. No póki co jest naprawdę źle, jest naprawdę źle, 200 dolarów straty. I tutaj dostajemy kałaszka Red Laminat za 73 dolary, okej. Lekko się odbiliśmy, mamy top 2, 130 dolarów straty, a WP Boom, ile to będzie? 100 dolarów, okej. No i wszyscy mamy w miarę równo po 10 skrzyneczkach. To co zatkaniem ile kosztuje? 20 dolarów, okej, nie najlepiej. No jest okej. Póki co mamy koskę, wychodzimy na prowadzenie o 25 dolarów, bardzo fajnie. Byleby się to nie zmieniło tylko. Famasik to będzie 43 dolary w StatTraku, bardzo fajnie. No i jest tutaj potencjał na naprawdę fajną wygraną. To P90 kosztuje 25 dolarów, ok. Ciągle na prowadzeniu, ale 50 dolarów tylko różnicy. No tutaj, o no właśnie, no i lipa. I w StatTraku za 200 dolarów Kroxy dostał. 140 dolarów straty mamy. No i jest lipa, bo już zostały z tego co widzę tanie skrzynki, więc ciężko będzie to odbić, bardzo ciężko, bardzo ciężko. Tutaj Kroxy jeszcze zostaje za 20, a my za 28, okej. No ale to jest 130 dolarów straty, więc to jest raczej GG. Dwie skrzyneczki do końca. No jakaś koska jeszcze jedna może coś. No niestety tam była pod koska. No i to jest GG. Ostatnia skrzyneczka. No i niestety. Niestety przegrywamy tą bitwę. Przegrywamy tą bitwę. Ile Kroxy zgarnia? 2300 dolarów. No i jest lipa, mamy 3 dolary. Ale mamy tutaj takie punkciki cashbacku. Więc myślę, że sobie otworzymy po prostu najdroższą skrzyneczkę i zobaczmy, co z niej dostaniemy. Dlaczego pokazuję, że nie mam wystarczająco środków? Czekajcie, odświeżę stronę. A, bo ja nie mam tyle, to coś się zbugowało. Okej, to weźmiemy sobie jakąś tańszą skrzyneczkę. Ja proponuję, weźmy sobie tą z 1,5% na USPA i ile takich możemy otworzyć? 50? Nie. Okej, 25. Może uspik? Mamy jednego USPA. Także oddało, fajnie.
Więc teraz sobie pójdziemy, myślę, że do evenciku, bo jest nowy evencik, ale to sobie w jutrzejszym odcinku omówimy ten evencik. No i tutaj tak, odbierzmy sobie te punkciki za wpłaty. Cyk, cyk. I zaraz zobaczymy, co tutaj dostaniemy jeszcze. Zaraz zobaczymy. Ile mamy już tych punktów? 630. Ok, fajnie, fajnie, fajnie. Co my mamy tutaj w tym evenciku? Mamy koło wydarzenia oczywiście, no ale tu nie będę wbijał, bo to za 3 minuty będzie losowanie, więc nie będę was tyle tym zanudzał. Mamy tutaj skarby z tokenów, możecie sobie wpłacić tokeny i na koniec eventu za dane miejsce, które będziecie mieli, sobie zgarnąć skinka, więc jest to całkiem spoko. Mamy skrzyneczkę Faceit znowu. No ale nie będziemy jej otwierać, bo nie mamy za co. Może w jutrzejszym odcineczku. Mamy generator skinów. Mamy generator skinów i ja bym sobie tutaj wrzucił powiedzmy 135, nie no więcej, 335, 335 i zobaczymy, co to dostaniemy. Uwaga, Digielek za 7,25, całkiem spoko. Mamy sklep wydarzenia, gdzie możecie sobie za te punkty eventowe kupić czy to balans, czy skinka, czy skrzyneczkę chyba nawet, więc całkiem spoko. No i co? No i myślę, że musimy teraz zrobić proficik z... Ale tu miałem jeszcze w ogóle dwa kałaszki. O, to ja nawet o tym nie wiedziałem. Mamy 250 dolarów. No dobra, to jest jeszcze jakiś potencjał na odbitkę. Jest jeszcze jakiś potencjał. Ja tu tworzę bitewkę. I myślę, że sobie uderzymy. Ja bardzo lubię skrzyneczkę StatTrak, to damy sobie ją z 5 razy. Damy sobie Iconic Counter Strike 2 5 razy. I damy sobie na koniec... Damy sobie skrzyneczkę. O, coś takiego. Albo nawet tutaj damy droższą, za 90 dolarów. O, no coś takiego nam nie starczy. No to ja bym zmienił tą skrzyneczkę na tą. No i mamy perfekcyjnie. Mamy perfekcyjnie, mamy 12 skrzyneczek. Dajemy sobie na 3 i zagramy sobie z botami. No i lecimy, no i lecimy. A, i to najlepsze skrzyneczki są na sam start. Okej, proszę. Pierwsza skrzyneczka musi oddać, proszę. Onitaji, Onitaji, proszę, proszę, proszę. Oj, syf. Syf totalny. Przegraliśmy tą bitwę. No chyba, że tutaj jeszcze z premium, ale tutaj rzadko oddaję. O, jeszcze oddało na środek. No i jest lipa. No i jest lipa, naprawdę. Przegraliśmy tą bitwę. No nie wierzę, że z tych skrzynek tańszych odrobimy stratę 100 dolarów. No musiałaby nam naprawdę kosa na jakimś totalnym low procencie polecieć, w co, no nie ukrywam, praktycznie nie wierzę. Bo jest na to bardzo malutka szansa. No ale chyba, że się dzisiaj cud wydarzy. No ten flip knife przelatuje, no ale nie wylatuje, więc to jest niestety minus. No i ta skrzyneczka nie oddała, no z skrzynki StatTrak, no to tym bardziej ciężko będzie trafić tutaj koskę. No właśnie, no właśnie, no jest lipa, jest lipa. Najprawdopodobniej przegraliśmy tą bitewkę.
No właśnie, no właśnie. Trzy skrzyneczki do końca. 120 dolarów straty, AWP Wormgut. Dwie skrzyneczki. No Koska albo Asiimov w StatTraku to są dwie rzeczy, które nas ratują. Nic innego. I ostatnia skrzyneczka. No i gdyby ten Asiimov na dole wyleciał, no to byśmy mogli to wygrać. Tak to niestety przegrywamy. No i jest lipa, jest lipa, bo mamy już tylko dolarka właściwie. Więc ja tutaj bym sobie zrobił tak. Mamy jeszcze trochę tych punktów, więc sobie bym wymienił je może teraz tutaj na tą AWP-kę. 50 takich skrzyneczek. Dostaliśmy jedną AWP, także całkiem spoko. I zostało nam na 225, no i teraz nie dostaliśmy. No dobra, 30 dolarów. Mamy 30 dolarów, więc jeszcze tutaj możemy sobie zakręcić. I ja bym zakręcił na pewno skrzyneczką Suncase, bo ją musicie otworzyć w konkursie, żeby dołączyć, do którego oczywiście zapraszam, macie link w opisie. Otwórzmy sobie 10 takich skrzyneczek i do tego dodajmy sobie jedną jakąś lepszą za resztę balansu, czyli za około 19 dolarów. Ok, no to nam wystarczy idealnie. Dodajmy sobie coś takiego, no 4 osoby. Zobaczymy, czy skrzyneczka Suncase coś tutaj fajnego odda. No i to będzie, myślę, ostatnia bitewka w tym odcineczku. No dzisiaj, przez to, że ta pierwsza bitwa nie oddała, no to niestety jest lipnie. Ale zobaczmy, może tutaj skrzyneczka Suncase coś rzuci fajnego. Wy pamiętajcie, żeby sobie dołączyć do konkursu, żeby ogólnie wbić na Hellcase'a z moim kodzikiem, zachęcam. No bo to jest darmowe 70 centów na sam start, plus 10% do wpłaty, więc można sobie fajnie tutaj zarobić i zgarnąć piękne skinki, więc no myślę, że całkiem spoko opcja. Oczywiście pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa, więc grajcie z głową. O, skrzyneczka Suncase dała nam 4 dolarki, jesteśmy na prowadzeniu, więc całkiem spoko. No i zobaczymy, zobaczymy. Póki co poza tym jednym dropem to nie dała nic wybitnego ta skrzyneczka, ale ona nie daje dużego minusu, więc to jest zawsze spoko. Specjalnie wybrałem taką skrzyneczkę, bo ją dosyć, dosyć lubię. Jest całkiem spoko, jeśli chodzi o te tanie skrzynki. Z tanich skrzynek, no myślę, że jest to jeden z lepszych wyborów. Jeśli macie właśnie takiego dolarka 20, no to myślę, że nic lepszego nie znajdziecie. Okej, ej, coś tutaj daje dla nas. No i teraz ta najważniejsza skrzyneczka, najdroższa. I zobaczmy, czy wygramy. No i nie wygramy, nie? W StatTraku za 71 dolarów. Dzisiaj mamy totalnego pecha. No ale myślę, że odcinek był potężny, także ja wam dziękuję za odcineczek, łapeczka w górę z dzwonkiem, to by było na tyle. Pamiętajcie, wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się, siema!